Mistrz modlitwy. Słowa są zbyt małe, by objąć to, co czuję. Gesty zbyt ubogie, aby wyrazić wdzięczność mą. Tyle chciałabym Ci powiedzieć, Panie, o tyle prosić, tyle zrozumieć. Ale jak to uczynić? Słuchając słów Twoich, uwielbiając Ciebie, a może adorując obecność Twą? W głębi duszy jestem przekonana, że te pytania zbędne są, bo przecież z pomocą przychodzi Duch Święty, ten, który zanosi moją modlitwę przed Twój tron. On kąpie ją w swojej mocy, by nasiąkła słodyczą miłości, szczyptą zaufania wzbogaciła się. On czyni z niej pieśń miłą Tobie, dar, który swym pięknem otula Cię. A ja? Ja klękam ze spokojem, oddając Ci w szczerości chwilę tę. I wierzę, że właśnie w niej, właśnie w moim tu i teraz cuda wydarzają się.